Instytut Polski w Paryżu chciał w nietypowy, niesztampowy sposób opowiedzieć Francuzom o Koperniku w związku z 550. rocznicą urodzin Mikołaja Kopernika. Dlatego we współpracy z Biblioteką Narodową we Francji postanowiliśmy zorganizować taką wizytę, by zobaczyć skarby, jakie kryje Biblioteka Narodowa we Francji, a które dotyczą Mikołaja Kopernika, bo warto wiedzieć o tym, że wśród 13 milionów druków, które znajdują się w bibliotece, około 30 dotyczy właśnie Mikołaja Kopernika.
Jest to jedna z najbogatszych bibliotek i najstarszych bibliotek na świecie, która odziedziczyła zbiory królewskie. Wśród jej bardzo bogatych zbiorów mamy bardzo dużo poloników, czyli dokumentów związanych z Polską i z Polakami, a wśród nich bardzo bogaty zbiór dokumentów związanych z Kopernikiem. Przede wszystkim pierwsze trzy wydania jego wspaniałego dzieła De Revolutionibus, które są w rezerwie ksiąg rzadkich, La Réserve des Livres Rares, ale inne wydanie jeszcze jest w Departamencie de Cartes et Plans. Także poza tym różne inne zbiory związane z Kopernikiem i z całym otoczeniem naukowym, które wszystkie te zbiory pokazują, jakie były kontakty między naukowcami w erze, kiedy nie było internetu, kiedy nie było telefonu, jak jednak naukowcy się kontaktowali i jak te wieści, prawda, i wymiana wiadomości naukowych była bardzo szeroko rozwinięta.